Co znaczy hiszpańskie wyrażenie por lo visto? Pewnie ma to coś wspólnego z widzeniem, prawda? No tak, ale co to znaczy? Widocznie? Widać? Zobaczywszy? Czy może jeszcze coś innego? Hola, ¿cómo estáis? Witajcie w kolejnym odcinku Hablo Español. W tym odcinku zajmiemy się wyrażeniem por lo visto, które jest bardzo często używane w języku hiszpańskim. Zajmiemy się tym wyrażeniem w różnych kontekstach, w różnych sytuacjach, więc zostańcie do końca, bo na pewno będzie ciekawie. Jeśli jeszcze tego nie, zro- nie zrobiliście, to zasubskrybujcie właśnie teraz, a po obejrzeniu tego odcinka odwiedźcie też Instagrama i Facebooka. A my już teraz zaczynamy z por lo visto. Zapraszam. Zobaczmy od razu, jak to wyrażenie działa na przykładach. Ułóżmy sobie coś takiego. Por lo visto la tienda está cerrada. Por lo visto la tienda está cerrada, czyli, no właśnie, jak to przetłumaczymy? Widać, widocznie. Kiedy gadałem z jednym z moich uczniów o wyrażeniu por lo visto, właśnie powiedział mi on, że na stronie Pons, słownika Pons, który teraz ma też taki translator dostępny, oprócz samego słownika, wyszło mu, jak wpisał por lo visto, że to znaczy widać albo widocznie. I rzeczywiście tak jest, rzeczywiście takie znaczenia się wypluwają w Ponsie, ale no nie wiem, trochę mi to nie pasuje. Wydaje mi się, że nie jest to do końca trafne e, tłumaczenie, dlatego że jak dla mnie przynajmniej widocznie albo widać e, brzmi bardziej jak przypuszczenie. Jeśli ktoś do mnie powie, że tak jakbyśmy to przetłumaczyli na to, że widocznie sklep jest zamknięty, to tak jak, że pewnie sklep jest zamknięty, a tak by to mi brzmiało bardziej. A tutaj w tym wyrażeniu por lo visto chodzi bardziej o to, że wskazuje coś na to, że sklep jest zamknięty. Wygląda na to, że sklep jest zamknięty. Tu też mamy to wyglądanie po polsku, w sensie, <laughs> że jest to połączone z patrzeniem czy z widzeniem w jakiś tam sposób, więc mamy powody do tego, żeby przypuszczać, że sklep jest zamknięty. Nie tylko, że tak sobie przypuszczamy, tylko że coś na to wskazuje. Mamy jakąś informację, nie mamy być może stuprocentowej pewności, ale mamy podstawy do tego, żeby powiedzieć, że wszystko na to wskazuje, wygląda na to, czy okazuje się nawet, że sklep jest zamknięty. Tak to właśnie możemy tutaj zrozumieć. Jak dla mnie widocznie czy widać jest bardziej przypuszczające niż to, że mamy na to dowody. Mamy podstawy do tego, żeby tak twierdzić, że sklep jest zamknięty. Czyli ja bardziej bym to na polski przetłumaczył jako wygląda na to, że sklep jest zamknięty. Jeśli zastanawiacie się, dlaczego tutaj jest, że la tienda está cerrada, a nie es, no to dlatego, że jest to bardziej stan tego sklepu. On jest w stanie zamkniętym. I jeśli różnice pomiędzy ser, estar i haber w języku hiszpańskim wam się mylą, to polecam wam mój kurs o ser, estar i haber właśnie. Link znajdziecie do tego kursu pod spodem w opisie. Tak to właśnie działa i za chwilę kolejne przykłady.
Kolejny przykład. Por lo visto subirán los precios. Por lo visto subirán los precios, czyli wygląda na to, okazuje się, wygląda na to, że podniosą ceny. Tutaj, jak widzimy, nie mamy już czasu teraźniejszego, tylko mamy futuro simple. Tak to też może być. Oczywiście mamy jakieś podstawy do tego, żeby to powiedzieć. Być może usłyszeliśmy jakąś informację o tym, że podniosą ceny i teraz mówimy, że najwyraźniej już wygląda na to, że podniosą ceny. Tutaj czy widocznie podniosą ceny? Jest to dobre tłumaczenie? No nie wiem. Coś mi tutaj trochę nie pasuje, a właśnie wygląda na to, że podniosą ceny jest, wydaje mi się, trafniejsze. W każdym razie, być może źle rozumiem widocznie czy widać, ale tak to właśnie wygląda. Jeśli chcecie, dajcie znać w komentarzu, czy wam widocznie wydaje się dobrym tłumaczeniem do tego. W każdym razie tutaj, jak widzimy, mamy też futuro simple, dlatego że to jest jakieś tam mimo wszystko e, przypuszczenie, jest to e, taka przyszłość e, niezaprogramowana jeszcze. Jeśli zastanawiacie się, jakie są różnice pomiędzy przyszłościami, e, to już o tym odcinki osobne są, więc do nich e, was odsyłam i je wam polecam. A za chwilę zobaczymy kolejne przykłady. Następne zdanie. Por lo visto van a organizar una huelga. Por lo visto van a organizar una huelga, czyli wygląda na to, coś tam wskazuje na to, że zorganizują strajk. Tutaj zdecydowaliśmy się na zmianę czasu. Mamy konstrukcję ir a hacer algo zamiast futuro simple. Dlaczego? No być może dlatego, że wydaje nam się to pewniejsze, dlatego że właśnie coś na to wskazuje. Usłyszeliśmy jakąś informację o tym, że mają taką intencję, żeby taki strajk zorganizować, więc zmieniliśmy tutaj czas, żeby wyrazić, że jest to pewniejsze. Tak to właśnie wygląda. Jak widzimy też to por lo visto zazwyczaj stoi na początku i też musimy to, jeśli stoi to na początku, oddzielić przecinkiem, dlatego że to takie przysłówkowe wyrażenie właśnie, jeśli jest w języku hiszpańskim na początku, to najczęściej ten przecinek musi się tam pojawić. Tak to właśnie wygląda i za chwilę zobaczymy kolejny jeszcze przykład. Następna rzecz. Por lo visto este mes ha habido muchos robos. Por lo visto este mes ha habido muchos robos, czyli wygląda na to, że wszystko na to wskazuje, że okazuje się, że w tym miesiącu było wiele kradzieży, czy też wydarzyło się, zdarzyło się wiele kradzieży. Tutaj oczywiście mamy este mes, więc możemy to włączyć w teraźniejszość. Chodzi tu o to, że ta przeszłość dochodzi do teraźniejszości, jest to przeszłość bliższa, dlatego została wyrażona przez perfecto compuesto właśnie ha habido. Pamiętajcie też, że właśnie powinno być tutaj ha habido, a nie han habido. Nie może być tutaj liczby mnogiej, mimo że później jest liczba mnoga i mamy muchos robos, to czasownik haber musi zostać w liczbie pojedynczej. Tak to właśnie wygląda. Jeśli zastanawiacie się, dlaczego akurat taki czas przeszły się tutaj pojawił, to musicie wiedzieć, że w opisie pod spodem znajdziecie też link do innego mojego kursu o hiszpańskich czasach przeszłych właśnie, I ten kurs serdecznie Wam również polecam. Tak to właśnie wygląda. Mamy znowu por lo visto i znowu znaczy to bardziej, że wygląda na to, że wydarzyło się wiele kradzieży, mamy jakieś tam powody, mamy jakieś tam informacje, coś tam słyszeliśmy i wygląda na to, że tak się właśnie zdarzyło. Tak to właśnie działa w języku hiszpańskim i za chwilę kolejny jeszcze przykład. I następny przykład. Por lo visto no llegaron a tiempo. Por lo visto no llegaron a tiempo, czyli wygląda na to, okazuje się, że nie dotarli, nie przybyli na czas, czyli że się spóźnili. E, tak to właśnie możemy zinterpretować. Tutaj zmieniliśmy czas przeszły. Wyobrażamy sobie, że jest to przeszłość dalsza. Na przykład wczoraj to się zdarzyło. Tak to właśnie wygląda. Znowu mamy por lo visto na początku i znowu, bardziej moim zdaniem, wygląda to w ten sposób, że możemy to przetłumaczyć jako wygląda na to, że się spóźnili, czy też, że nie dotarli na czas. Tak to właśnie działa. Kolejne zdanie. Por lo visto, si duermes mal, puedes tener problemas de salud. Por lo visto, si duermes mal, puedes tener problemas de salud. Czyli wygląda na to, że wychodzi na to, że jeśli śpisz źle, możesz mieć problemy ze zdrowiem. Tutaj oczywiście ktoś może się zdecydować na por lo visto, jeśli jest to jakaś nowa informacja dla niego być może, jeśli chce komuś przekazać coś, co dopiero co usłyszał i wprowadzić właśnie to jako jakąś ciekawostkę, że słuchaj, por lo visto tak się właśnie dzieje. Oczywiście w tym przykładzie, jeśli ktoś zdaje sobie z tego już dobrze sprawę i jest to udowodnione, jeśli o tym wie, że jest to udowodnione, to raczej powie, że es obvio albo es evidente que i dalej da to samo, czyli że jest to oczywiste, czy jest to znane szeroko właśnie i sprawdzone, jest to comprobado, też można użyć está comprobado, que zamiast tego por lo visto, por lo visto jest właśnie używane do tego, żeby wprowadzić coś nowego. Czyli, że słuchaj, wychodzi na to, że jeśli źle śpisz, to możesz mieć problemy zdrowotne czy problemy ze zdrowiem. Tak to właśnie wygląda. I ostatni, być może nieco bardziej skomplikowany gramatycznie przykład. Por lo visto nos habrían ayudado si se lo hubiéramos pedido. Por lo visto nos habrían ayudado si se lo hubiéramos pedido, czyli wygląda na to, że wychodzi na to, że pomogliby nam, gdybyśmy ich byli o to poprosili. Pomogliby nam byli oczywiście też w przeszłości. Tutaj nieco bardziej skomplikowane zdanie, jest to też zdanie warunkowe, to poprzednie też było warunkowe, ale jak widzieliście, gramatycznie było proste, dlatego że było to zdanie realne. Tutaj jest to zdanie hipotetyczne i to jeszcze hipotetyczne o przeszłości. A jeśli mamy gdybanie o przeszłości, no to musimy użyć tutaj czasów złożonych.
I też ta przeszłość oczywiście do zmiany jest niemożliwa, można sobie tylko pogdybać. Tak to właśnie działa. Z jednej strony mamy tutaj condicional compuesto, z drugiej strony mamy pluscuamperfecto de subjuntivo. Tak to właśnie tutaj wygląda i też mamy por lo visto, to znaczy, że coś na to wskazuje. Usłyszeliśmy taką informację, że gdybyśmy w przeszłości byli ich o to poprosili, to oni by nam byli pomogli. Ale tego nie zrobiliśmy, a wygląda na to, że mogliśmy byli to zrobić, bo wtedy by nam byli pomogli. Tak to właśnie można zinterpretować i tak można zinterpretować por lo visto, które w tym przypadku wprowadza nam zdanie warunkowe. Tak to właśnie działa, tak to właśnie wygląda. To znaczy, że por lo visto w języku hiszpańskim znaczy tyle, co wygląda na to, że wychodzi na to, że i tak dalej, i tak dalej. Tak to właśnie działa. No i tak się właśnie przedstawia sprawa z por lo visto w języku hiszpańskim. Jeśli w odniesieniu do tych zdań warunkowych macie z nimi problemy, to musicie też wiedzieć, że pośród materiałów, które znajdziecie w opisie pod spodem, znajdziecie też kurs o zdaniach warunkowych i też go serdecznie Wam polecam. Mam nadzieję, że ten odcinek Wam się podobał, że jest dla Was przydatny. Jeśli tak jest, to dajcie łapkę w górę i zostawcie komentarz, to zawsze pomaga w kwestiach algorytmowych. Ja pozdrawiam Was bardzo serdecznie z Las Palmas de Gran Canaria, gdzie jak zwykle nagrywam odcinki. Jak zwykle też jestem w ogrodzie przed hotelem Santa Catalina. Niestety tego hotelu tym razem nie zobaczycie, bo jest on za tą przyjemną palemką, która mi tutaj towarzyszy. No i cóż, ja będę już powoli uciekał, dziękując Wam bardzo serdecznie za obejrzenie i za wysłuchanie, ale Wy nie uciekajcie jeszcze, tylko zobaczcie moich patronów.
A oto właśnie moi kochani patroni, którym pięknie dziękuję za wsparcie, bez którego to wsparcia rozwój kanału byłby na pewno niemożliwy. Jeśli jeszcze nie jesteście patronami kanału, a chcielibyście wesprzeć Hablo Español, odwiedźcie serwis patronite kropka p l albo postawcie mi wirtualną kawę przez serwis kawowy. Wszystkie linki znajdziecie pod spodem w opisie. Subskrybujcie również i bijcie w dzwoneczki, żeby żaden nowy odcinek wam nie przepadł, a ja jeszcze raz pięknie wam dziękuję za obejrzenie i za wysłuchanie. No i cóż, do zobaczenia i do usłyszenia w kolejnym odcinku. Gracias y hasta luego.